Czas na odkodowanie historyjek, które zapamiętywałeś, zanim poznałeś, na czym polega główny system pamięciowy. Jestem przekonana, że wiesz już doskonale, w jaki sposób to zrobić. Pierwsza historyjka to była długość Nilu. Pamiętasz, zapamiętywałeś pustynię, wielką rzekę, piramidy. I teraz co wpływało do tej rzeki? Pierwszym słowem, które się pojawiło, była jawa. Zapiszmy więc to słowo. Mamy jawę. Następnie na jawie płynęła sobie lama. Jest to kolejne słowo, które pojawiło się w naszej historyjce. Spróbujmy je więc odkodować. Mamy jawę i mamy lamę, więc znając już fonetyczny alfabet cyfrowy, możemy zobaczyć, że długość Nilu wynosi dokładnie 6853 km. Zrobiliśmy to wykorzystując tylko te dwa słowa i kojarząc jawę i lamę z długością Nilu. Jest to bardzo ważna rzecz, dlatego że możesz zapamiętywać tak naprawdę długości wszystkich rzek na świecie, więc bardzo jest ważne, abyś ich ze sobą nie pomylił. Tu możesz sobie kojarzyć, że lama pluje, ale może pluć również piachem. Może, nie wiem, wychodzić na pustyni i jeszcze coś dodatkowego robić. To, co jest tutaj najważniejsze, to jest to, żeby nie tylko kojarzyć jawę i lamę z rzeką, ale również z pustynią, abyś kojarzył, że jest to Nil, a nie jakakolwiek inna rzeka. Przejdźmy sobie dalej. Następnie zapamiętywałeś, jaka jest prędkość dźwięku w powietrzu. Wyobrażaliśmy sobie więc wyścigi nutek, które gdzieś tam poruszają się w chmurkach z ogromną prędkością. Następnie pojawił się mur. Zapiszmy więc to słowo. Po tym, jak szybko, z jaką prędkością nutki w ten mur uderzyły, ten huk tak przestraszył myszy, które zaczynały wybiegać za tego muru. Zapiszmy więc też to słowo. I znowu, tak jak to zrobiliśmy wcześniej, wykorzystując fonetyczny alfabet cyfrowy, odkodujmy, jaka jest prędkość dźwięku w powietrzu. Mur i mysz, tak, to jest 343 metry na sekundę. Następnie zapamiętywałeś, jaka jest prędkość dźwięku w wodzie. Tutaj nasze nutki robiły sobie zawody właśnie na dnie oceanu, wypłynęły sobie na wierzch i zobaczyły tiry. Zapiszmy więc to słowo, mamy tir. Tiry natomiast były opasane pasami. Zapiszmy więc pas.
I znowu wykorzystując fonetyczny alfabet cyfrowy, odkodujmy historyjkę, jakie liczby się pod nią kryją. Mamy tir, mamy pas, więc będzie 1490 metrów na sekundę. Taka jest prędkość dźwięku w wodzie. Kolejną informacją do zapamiętania była koronacja Napoleona. Tam pojawiło się tak naprawdę tylko jedno słowo, które było kluczowe, jeśli chodzi o zapamiętywanie tej daty, i to był ser. Zapiszmy więc to słowo. Zobacz, że wszystkie inne obrazy, które malowałam na Twojej wyobraźni, dotyczyły rzeczywiście tej koronacji, tylko ser był informacją dodatkową. Zapewne wiesz, że Napoleon żył w XIX wieku, więc po prostu dopiszmy sobie 1800 jako wiek, w którym on żył, oraz odkodujmy ser na 04 i mamy datę, w której Napoleon został ukoronowany. Kolejną historyjką, jaką Ci opowiedziałam, była narodziny Alberta Einsteina. Więc znowu odkodujmy sobie, w którym roku urodził się Albert. Wchodziłeś do laboratorium specjalnie, żeby kojarzyło się jeszcze bardziej z Albertem. I wyciągałeś małego Alberta, który był cały umazany w tofi. Zapisujemy więc tofi. Pamiętaj, że tylko jedno F słyszymy, nie dwa. Następnie naszego małego Alberta wkładałeś, umazanego w tym tofi, do takiego już dosyć starego kapcia. Zapiszmy więc kapeć i odkodujmy oba te słowa, używając fonetyczny alfabet cyfrowy. Mamy więc 1879 rok. W tym roku urodził się Albert Einstein.